Hejka kochani, dziewiąty dzień odpakowywania kalendarzy adwentowych. Jak zwykle zaczynamy od herbat. Okej, to mamy dzisiaj cytrynową. Mega fajna. Więc teraz kosmetyki. No dobra. Tu mamy dziewiętnastkę, to nie. Dobra, tu mamy dziewiąteczkę. Ania. Dobra, tu mamy dziewiąteczkę, musiałam na chwilę wyłączyć. Kurde, nie chcę. <gasps> Ale pomadka Chrysta, Panie. Ale ładne. Ej, mega, mega. Kurde. Idealnie. Ona mega ładna. Dobra, ja sobie zobaczę na ręku na razie. Dobra. Mam na ręku, ona jest taka fajna różowa. Dobra. Sobie zaraz to schowam i tutaj już widzę dziewiąteczkę. Tutaj. Ciekawe, co tu mam. O! Mój nieulubiony cukierek, więc no. Więc mam jeden. Tak wygląda na ustach. Nawet ładna. Nie wygląda tak mocno, nie? Dobra. Widzimy się na teście. Bye!